Witamy serdecznie. Jak widać, kotek Pikselka.
Tak, pikselka ona.
A, Pikselka, dobrze. Zareagował średnio na ofertę pełnej miski, czyli już się trochę najadł, ale no on będzie tutaj, znaczy on będzie, ona będzie nam tutaj podpowiadała, czy robisz jakieś kardynalne błędy, czy też nie, więc teraz masz cenzurę z przodu i cenzurę z tyłu.
Tak stanowczo odnośnie dusz zwierzęcych. A, <clears throat> teraz przejdziemy do klasy duchów, o której już dosyć szeroko opowiadałam dwa odcinki temu. Dla Państwa to jest dwa tygodnie <laughs> temu. Dla nas to jest chwilka. Um, to są duchy, z którymi my no, najbardziej właśnie możemy wchodzić w kontakt i doznawać szkód od nich. To są właśnie te duchy e, z astralu, istoty astralne. Bo <clears throat> ani elementale, ani te duchy sił życiowych, duchy, duchy zwierzęce, one nie mają charakterystyki ludzkiej. W ogóle one nie są ludzkie w żaden sposób. <clears throat> Mogą być podobne trochę <laughs> w reakcjach, tak jak zwierzątka, ale,
I to się nazywa parcie na szkło.
ale tak, to jest parcie na szkło, ale charakterystyki ludzkiej jako takiej w ogóle, w ogóle nie mają. A natomiast <clears throat> istoty astralne, tak jak już wspominałam, one są bardzo podobne do ludzi, nie mają jedynie ciała fizycznego. I tutaj wśród tych istot astralnych wyróżniamy dwojakiego rodzaju grupy. Ja trochę inaczej to mówiłam te dwa odcinki temu, bo mówiłam, że tutaj są takie istoty, które się nigdy nie wcieliły i takie, które były ludźmi, czyli tak jakby istoty, dusze ludzi zmarłych. A, <clears throat> natomiast tutaj jeszcze inne chciałam takie, bo w tej klasie trochę inaczej się to roz, roz, rozróżnia. A, że są duchy, istoty astralne, które są związane z miejscem i są istoty astralne, które są związane z określoną osobą. One są dużo rzadszym zjawiskiem, ale <clears throat> że przyczepiają się do konkretnego człowieka, bo ten konkretny człowiek ma taki backdoor w sobie. <clears throat> I tutaj mm, o jednej rzeczy w zasadzie chciałam powiedzieć, o której mm, powinnam szumnie, dumnie powiedzieć na samym początku naszego spotkania, naszych spotkań, bo to już jest cykl w tym momencie, że mm, Prawo wszechświata jest takie, że nie może spotkać ciebie żaden atak, jeżeli ty wcześniej nie zaatakowałeś. Że nie ma, że jeżeli to nie jest związane z twoją karmą, z twoim wcześniejszym działaniem, z twoimi wcześniejszymi decyzjami, wyborami, to żaden atak nie może cię spotkać. Ale jeżeli ty wcześniej walczyłeś, to kto mieczem wojuje, od miecza ginie. I to jest to trochę tricky, dlatego że to nie dotyczy jednego żywota, to dotyczy całego ciągu dusz. I na przykład jak jeden z tych dwóch przypadków, co, co mówiłam, że bardzo rzadko, że, że ktoś jest bezpośrednio atakowany przez duchy. Pracowałam z taką dziewczynką, która miała piętnaście lat i e, no, u niej te, te ataki duchów były po prostu no, straszne. I no, jak sobie piętnastoletni człowiek może zaskarbić coś takiego? Ale w momencie, kiedy zaczęłyśmy analizować to, jak to było poprzednio, to prawdopodobnie była to dusza, która w tamtym wcieleniu, w którymś tamtym, była bardzo silnym magiem, bardzo pysznym magiem, który dokazywał w, w tej materii bardzo mocno. Więc jest właśnie takie prawo, które szczegól-, znaczy to szczególnie dotyczy takich ataków, ataków, takich nie, nie o tym, o czym mówiłam, że po prostu sam ktoś idzie durny na cmentarz w miejsce kaźni, czy po melinach się szlaja, bo to po prostu no, wchodzisz w kałużę, jesteś mokry, <laughs> tak, to na takiej zasadzie. E, tutaj mam na myśli takie ataki bojowe, czyli magowie atakują, czy, czy rzeczywiście jakiś demon szczególnie tego człowieka atakuje, tak? Czy duchy szczególnie tego człowieka atakują. To nie jest tak, że po prostu przyroda się uwzięła, że, że, że to jest po prostu bidny, nieszczęśliwy człowiek. Zazwyczaj ma takiego backdoora, czyli furtkę tylną, backdoor po angielsku, tylne drzwi, które, i to nie jest tak, że po prostu on się urodził, tylko ten backdoor powstaje właśnie od tego, że ktoś wcześniej się tym zajmował, mocno się tym zajmował, walczył w taki sposób, wywoływał pojedynki, wchodził na wojnę i, i, i w tym życiu ma tego typu reperkusje, że ma taki kod w swoim polu, który umożliwia tego typu nadkażenia. Więc te duchy klasy astralnej, można tak powiedzieć, dzielą się właśnie zasadniczo na te, które są e, z miejscem związane, czyli to tak jakby każdy może je złapać, i takie, które szczególnie są związane z jedną osobą, ale no, tak jak powiedziałam, to, to, to nie jest od przypustu dopustu Bożego, zazwyczaj ktoś sobie to zaskarbił mocno swoimi wcześniejszymi działaniami. Tak?
I jaka jest wtedy wskazówka? Do ciebie się skierować?
E, nie, ja nie lubię się tym zajmować. Ja, ja bardzo nie lubię się tym zajmować. Mam, mam zupełnie inną misję. E, <laughs>
Ale tak w skrócie, bo czasami, wiesz, no ktoś może dojść do wniosku, że rzeczywiście potencjalnie to może być taka sytuacja i co wtedy?
Znaczy wiesz, w zależności od tego te duchy miejsca bardzo łatwo jest potracić. Tak naprawdę
Tak ja mówię, ja mówię to osobowe.
sekundę, ale o tych miejscach też muszę powiedzieć.
Mhm.
Te, te bardzo łatwo jest je potracić. Już to wspominałam wcześniej, że wystarczy zmienić miejsce. Iść do miejsca wypełnionego życiem, na, na przykład, to może durny pomysł, ale na zakupy, tak? Do, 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 do centrum handlowego, gdzie co prawda tam mówiłam wcześniej, że to nie jest za dobra energia, ale tam jest dużo życia, że jak naprawdę ma się <laughs> coś takiego, to no dobra, to muszę już powiedzieć wszystko. To nie jest za higieniczne i humanitarne rozwiązanie, bo e, nauczyciel, od którego się tego uczyłam, on wspominał właśnie taką sytuację, że przyszła do niego zaduszona studentka, taka, że, że dużo miała tych kleszczy, takich pas, pasożytów, i on po prostu jej kazał iść do pubu. <laughs> Moment. Bo mówi, w pubie, jak chwilę posiedzi, to tam jest tyle hipsterów, tyle ludzi udających e, nie siebie, te, że, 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 że po prostu sztucznych, którzy nie są ten, że te pchły natychmiast się po prostu rozniosą na kogoś innego. Więc, ale to jest no, niehumanitarne rozwiązanie, mimo wszystko niehumanitarne. Bardziej humanitarne jest takie, że no bo one mogą funkcjonować tylko i wyłącznie w miejscach niskiej energii. Więc najbardziej takim no, zdrowym, humanitarnym to jest pójść do kościoła albo no, w jakieś święte miejsce, tylko tutaj delikatna prośba, nie właź. <laughs> Poczekaj przed furtą, <laughs> bo wystarczy stanąć przed kościołem, przed ten, to te istoty już nie będą mogły wytrzymać tej wibracji i sobie po prostu zlezą i, i pójdą, uciekną, bo wejście no, do kościoła to będzie tak jak w tym pubie, także one po prostu pouciekają na te babcie, które tam będą siedzieć, więc no, mimo wszystko <laughs> trochę, trochę godności. Ale serio, naprawdę najprostszy sposób to, to iść w miejsce takie po prostu, gdzie, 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 gdzie się można tego pozbyć. Prysznic też. Ja tu nawet rekwizyty przygotowałam, ale to bardziej je może pokażę na odcinek z oczyszczaniem domu, bo kadzidełka czy, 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 czy dźwięk, albo dobra, teraz na, na, na chwilkę, czekaj, chodź w mikrofonie. O, bo oczywiście mam Więc tak, taki zwykły rekwizyt, czyli biała szałwia, okadzanie siebie też podniesie bardzo mocno wibracje i na takie duszki powinno zadziałać. Albo drugim sposobem na podnoszenie wibracji jest dźwięk. W najprostszej formie, to będziemy mówić bardziej przy oczyszczaniu aury i pomieszczeń. Ten dźwięk już podnosi wibracje, ale cudownym sposobem. I to jest indyjski sposób, co prawda dzwonek jest polski. I w Indiach e, pani domu dzwoni dookoła głowy każdego z e, domowników. To też służy do rozbijania klątwy złego oka, ale takie dzwonienie, klaskanie, serio, to <laughs> brzmi szamańsko, jest szamańskie, działa. Właśnie dlatego ludzie wymyślili szamanizm, bo na tego typu energetyczne stwory dźwięk, zapach, czy święte miejsca, umycie się, czy też będę o tym mówić w kolejnych odcinkach, może już nie, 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 nie w tą sobotę nakręconych, tylko w kolejne nasze spotkanie, jak się czyścić żywiołami, bo też bardzo fajnie tak naprawdę siłą żywiołów ognia, wody, powietrza i ziemi, z tych wszystkich takich naleciałości pasożytniczych można się oczyścić. Natomiast co do twojego drugiego pytania, czyli jeżeli mamy do czynienia z duchem dedykowanym, <laughs> jak to nazwijmy, i jest to już w zasadzie, można powiedzieć, tak się ociera od takiej delikatnej strony o, o opętanie. No bo taki duch dedykowany to już jest, bo, bo to przy tym jak te zakażenia będą wyglądać, ja je bardziej opowiem. No bo dlaczego opętanie? Bo telepatycznie non-stop ten duszek wysyła stany emocjonalne, myśli i ta osoba już no, nie myśli tak jakby po swojemu. Plus właśnie cała gama opętań, czyli zawładnięcia ciała mniejsze lub, lub większe. Tutaj już stanowczo bym polecała pójście do specjalisty. W momencie, kiedy jest to tylko stricte taki dedykowany duszek i jest to duch osoby zmarłej, to jednym z najprostszych sposobów jest pójście na czysty cmentarz, taki w sensie energetycznie dobry, czysty cmentarz, nie na jakiś taki stan, e, swamp z, z bagnami. Um, I no dobra, zdaję sobie sprawę, że tutaj już się delikatnie ocieram właśnie o tą wiedzę, której mówić nie do końca powinnam, bo ta, ta, ta wiedza może bardziej pomieszać zwykłym ludziom w umysłach niż, więc powiem takie absolutne minimum. Um, bardziej świecko zajmował się tym Robert Mo, Bruce Moen, Bruce Moen, nie Robert Monroe, bo Robert Monroe to <laughs> trochę inna bajka, aczkolwiek to, to, to te klimaty. Bruce Moen, który opracował technikę odprowadzania duszy.
Ale w, w tym no, przykładzie, który zaczęłam opowiadać, to jeżeli właśnie ktoś ma problem z duszą osoby zmarłej, że jest no, podczepiona w jakiś sposób, wtedy trzeba wybrać taki czysty cmentarz i zmów- iść na ten cmentarz z tą duszą i modlić się do anioła śmierci, połączyć się z aniołem śmierci i modlić się do anioła śmierci po to, żeby odprowadził tą duszę. Nie walczyć z tą duszą, nawet jeżeli to są duchy zmarłych, które są zaklęte przez nekromantę, to, to też trzeba rozróżnić, ale to już bardziej, że zwykle ludzie się z tym nie spotkają, nie, to tylko magowie się o to już muszą parać, ale to nawet wtedy nie walczy się z tymi no, duchami, tylko się uwalnia je od podłączenia do nekromanty i się je grzyb... Znaczy tak, zachodnia szkoła, ta chrześcijańska, bardziej, że duchy są złe, zniszczyć, egzorcyzmy, wrzucić w świnie, a wschodnia szkoła, i ona jest mojemu sercu bardziej bliższa, żeby z duchami się dogadać, żeby, żeby tak dobrze im zrobić, żeby je nakarmić, żeby odprowadzić w dobre miejsce, żeby mogły dalej tak, tak, tak dobrze im zrobić, że nie ma co z nimi walczyć. E, więc tutaj na przykład coś takiego, w gorszych przypadkach stanowczo są potrzebne egzorcyzmy. Albo osoby, albo przestrzeni i to już, sekundkę, i to już no, specjaliści się tym zajmują. Nie powiem, że nie umiem, bo do pewnego stopnia umiem, ale absolutnie ja się nie chcę bawić w to, nie, nie lubię, nie, nie, nie. Można duszę stracić w tym.
I teraz wyobraź sobie, Moniko, że ktoś przez przypadkiem włączył to nasze nagranie. Najpierw dzyń, dzyń, kadzidełko, potem magowie. Ja mówię, co za popier? Co im odbiło? Co to za świry? No, klasyczny Matrix, a to co my w tej chwili opowiadamy, no, niezły zgrzytonans, prawda?
No cóż.
No, wakacje z duchami.
No tak jak powiedziałam, że czy nam się podoba, czy nie, czy my w to wierzymy, czy nie, to te, ten świat niewidzialny istnieje, ma swoją menażerię, ma swoje hierarchię, ma swoje zasady. I czy w to wierzymy, czy nie, to na nas oddziałuje. I, <laughs> i już.
Tak, i teraz, teraz zobacz, jak daleko ta cywilizacja odeszła od, y, takich nat-, od takiego naturalnego pojmowania świata, gdzie jeszcze nasze prababcie, no klasyczna sprawa, no jesteśmy tutaj, ale ktoś z nami jest, ktoś się pojawia. No w tych rozmowach w takiej wiejskiej chałupie, no to nie było tematów tabu i o tym się mówiło i praktycznie z tych opowieści z dreszczykiem, które w tej chwili nam się jakby przemyca w horrorach, to tam było na porządku dziennym.
No, dla, dlatego e, dla mnie ten program i tego typu warsztaty są w ogóle takim przypominaniem wiedzy babciowej.
Bo e, każda z naszych babci wiedziała, po co jest e, puste nakrycie w Boże Narodzenie. Nie dla zabłąkanego przechodnia, dla duchów to było nakrycie. Dalej, w, jeszcze jak było to bardziej takie no, czute w społeczeństwie, a y, Mickiewicz to opisał, całe dziady Mickiewicza, tam jest perfekcyjny, dokładny opis kontaktu ze światem astralnym i jak do tego trzeba podchodzić, po co jest im to potrzebne. Tam to, to, to nie jest poemat, to jest instrukcja obsługi do, do, do świata niewidzialnego, naprawdę bardzo profesjonalna, bardzo dobrze opisana, co jest im właśnie potrzebne, czy ziarnko gorczycy, czy odrobina cukru. Na jawie, znowu wyspa, a nie, <laughs> nie stan świadomości. Na jawie ci mistrzowie szkoły Neikung, oni potrafią no, widzieć, nie, znaczy rozmawiać wręcz potrafią z duchami, że im te duchy odpowiadają, tak? Nie tylko. No to z jednego z takich przypadków ingerencji dom był nawiedzony przez ducha um, i wyznawcy islamu, a tam buddyści z islamistami się, się mieszają. Duchy po śmierci mają taką tendencję, że są bardziej ekstremisty, ekstremistyczne niż ten, <laughs> niż za życia, że za życia były bardziej takie luźne, miały granice, a po śmierci są takie <laughs> ortodoksyjne, o tak. I
Czyli duch chciał zrobić niezły dżihad?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. I właśnie wprowadzili się e, chyba buddyści do domu, w którym on był. I oczywiście no, no był konflikt, było bardzo, bardzo niefajnie i przyszedł ten mistrz Neikung, który do rozmowy z, z duchem e, i właśnie zapalił kadzidełko i nagle kadzidełko leci, bum, że, że ten. I w rozmowie z duchem o co chodzi? Że zapalenie kadzidełka godzi w jego godność wyznawcy islamu, że to, to jest grzech palić kadzidełko, że absolutnie nie. I akurat ten przypadek to mi się bardzo podobał, bo ostatecznie wyszło, że ten duch zgodził się, bo on miał misję od Allaha strzec tego miejsca, znaczy tak miał ubzdurane w głowie, ale wierzył, tak, że on miał misję od Allaha i on musi strzec tego miejsca, więc on nie może zostać wypędzony, bo jak ktoś go wypędzi, to on zdradzi wtedy tą misję dla Allaha i to on będzie po prostu tam miał karę. Więc on musi zostać w tym miejscu, ale zgodził się, że będzie chronił tą rodzinę buddystów, a w zamian za to będzie dostawał co wtorek naleśnika z kukurydzą i, i wytargował fajka.
Fajkę?
Papierosa.
A ja myślałem, że dziewczynę. A...
Nie? Fajka wytargował. I e, powiem ci, tak mnie to natchnęło. Ja nie palę papierosów, nie, nie, nie.
Ale wy, wypalał, wypalał tego papierosa?
Nie no, na zasadzie kadzidełka, że jak kadzidełko się zapala, to mu się zostawiało po prostu.
Aha.
Oczywiście, że ten naleśnik nie znikał, bo duchy są zjadaczami zapachu, przynajmniej tak się mówi w Tybecie, że, że, że to są zjadacze zapachów, dlatego duchy w Tybecie karmi się kadzidłami. A, bo zresztą dym, kadzideł, dym jest niesamowity, bo dym potrafi przenikać wymiary, że on może być w tym wymiarze i on przenika wymiary, ale literalnie, do, do innych wymiarów też przenika dym. I, i duchy, ponieważ są istotami innowymiarowymi, one mogą karmić się zapachem, energią zapachu i mogą tak samo, bo wiesz, bo znaczy jest ci znane, że tak naprawdę te kalorie, które my zjadamy z tego naleśnika z kukurydzą, już <laughs> zostańmy przy nim, przy tym, no to, to tylko część prany jest ze spalenia kalorii, że, że te um, jedzonko zostało z, rozłożone przez enzymy w naszych jelitach, w, w kosmkach jelitowych, bo nie w żołądku. <laughs> W żołądku to tylko kwas solny tam, tam działa, zakwasza całość. W, kos- w kosmkach jelitowych drobne kawałeczki tego jedzonka, aminokwasy, tłuszcze się wchłonęły. Poleciało to krwią do komórki. W komórce to wleciało do mi to znaczy teraz bardzo skracam, oj, oj, zatłukliby mnie na medycynie za to skracanie, ale dobra, to ta energia poleciała do, tfu, nie energia, tylko um, te, ten um, cukry, cząstki, cukry i tak dalej.
No, cząstki różnych cukr, no, cukry, białka.
Poleciało do mitochondrium. W mitochondrium odbywa się tak zwany cykl Krebsa, w którym w spalaniu cukru i spalaniu tlenu produkowany jest adenozynotrifosforan. A T P, dokładnie.
A.
Trifosforan. I e, e, ten adenozynotrifosforan ma w sobie, to jest nasza bateryjka, nasz Duracell i ja gadam dzięki temu, język mi się macha teraz przez adenozynotrifosforan, macham ręką, bo adenozynotrifosforan, więc dobrze wiemy, że prana, energia, to z tego adenozynotrifosforanu to jest tylko w pikusiowej części, że tak naprawdę to prana już się wchłania, jak my do y, pyszczka załadujemy już samo po, pożywienie i tutaj się dużo prany wchłania y, i, i że ta prana, czyli energia, no można powiedzieć w pewnym sensie, że jest w zapachu. Zaraz powie Burzyńska, weź się nawąchaj tam jedzenia, tak? Ale <laughs> long story short, duchy mogą jeść zapach i ten duch nie zjada naleśnika, ale może zjeść, najeść się zapachem. I tak samo
No i teraz już wiesz, dlaczego ty się nie najadasz zapachem, bo w duchy wszystko wpierdzielają.
<laughs> <laughs> Powiedzmy.
Dobrze, wróćmy do tych ostatnich klas du- duchów.
Tak, bo ja się dzielę z duchami. Zanim, zanim wezmę pierwszy kęs, to, to się zawsze dzielę z duchami, bo, bo ja jestem ta walnięta i ja w dziwny sposób jem, w dziwny sposób śpię, myję się, to w dziwny sposób ja to robię. I przed zanim y, zacznę swój posiłek, ja za, tylko nie wszystkim duchom, tylko duchom z mojego rodu. Zapraszam na jedzenie, robię dziady zawsze za każdym posiłkiem. Nawet z batonem czekoladowym robię dziady. Serio, mickiewiczowskie. <laughs> Że zapraszam.
Chyba baby robisz.
Nie, no to się nazywa dziady.
Wiem, ale no, dziadem nie jesteś.
Że mówię, zapraszam, jedzcie, pijcie, to wszystko jest też wasze, jedzcie ze mną.
Dobrze, Monika. Wr-
Więc ten duch na jawie dostał fajka. Ja tak samo robię, jak jeżdżę na grób mojego dziadka, który palił. Też zawsze, mimo że nienawidzę papierosów, idę z papierosem, odpalam papierosa, kładę na grób, żeby się spalił cały papieros, bo to jest przyjemność dla mojego dziadka. A, dobra, więc w taki sposób z tymi duchami można się dogadywać. Szkoła zachodnia to jest wypędzać. Wypędzać, precz, poszło, przepadło. Nawet szczerze powiedziawszy w magii szeptunek. Jest jak wypędzają, to jest taki wierszyk, że idź na e, e, lasy, e, lasy bezludne, pola niezamieszkane, tam gdzie żadna ludzka e, noga nie powstała, że tam się wypędza, jest takie zaklęcie szeptuńskie, gdzie się wypędza właśnie gdzieś tam, gdzie, gdzie, gdzie by nie było człowieka. Ja jestem za dogadywaniem się, <laughs> za, za tą opcją, bo, bo tych duchów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No dobrze, w każdym razie jak mamy takiego ducha tego dedykowanego i mocno osoba ma problemy z nim, zazwyczaj stanowczo jest potrzebny, jeżeli nie pomoże prysznic, nie pomoże odprowadzenie ducha na cmentarz, nie pomoże e, no, modlenie się, to wtedy stanowczo jest potrzebna ingerencja egzorcysty. E, Egzorcysta, jeżeli nie jest porąbany i nie ma klatki w głowie, znaczy głowę w klatce, to może być jak najbardziej katolicki egzorcysta, bardzo proszę, to, to, to są też świetni ludzie, ale wśród nich są też osoby, które mają no, takie klapki, tak, i on wtedy tak nie za bardzo pomoże. Ale jest cała kategoria egzorcystów, którzy świetnie potrafią sobie z takimi duchami radzić. I ja się za to, nie moja broszka, <laughs> że tak powiem, aczkolwiek takie sytuacje występują i wtedy no, trzeba no, pomocy na zewnątrz stanowczo szukać, bo to nie dotyczy tylko ducha, nie dotyczy tylko tego opętania, dotyczy to kodu, który w osobie jest. I ten kod trzeba zobaczyć, co dana osoba ma w sobie, co to spowodowało, że, że cały czas do tej no, infekcji dochodzi e, nawraca. I to z tym trzeba popracować. No dobra. I tutaj to było te cztery podstawowe klasy duchów: elementale, duchy sił życiowych, duchy związane z miejscem i, i duchy no, dedykowane, związane, że się przyczepiło do, do osoby, i te dedykowane to są już takie prawie, prawie opętania. E, jeszcze tutaj może e, tak rozróżnię, ale to już zostawimy na odcinek dalej o klątwach, bo to się mm, rozróżnia, gdzie one są, jak się przyczepią. Bo one mogą być tak w ogóle, że na zewnątrz, na zewnątrz, poza i takimi przyssawkami się przyczepiają do człowieka. Mogą być, że są w aurze i to wtedy siedzi jak kleszcz, to wtedy, bo te przyssawki to czuć jak, jak takie lejce, takie ten. Um, może to być, że po prostu to się czuje zgrubienie na aurze i wtedy to taka przywra, taka, taka gnida siedzi, taki kleszczyk, albo <laughs> no ja pokazałam malutkie, a czasami to jest larwa na cały kręgosłup u człowieka, to czasem nie jest malutkie, <laughs> jest kurde taki twoją mać, naprawdę wielki. Raz widziałam taką larwę wielką i o, o, aż sobie, jak sobie przypomnę, też mi się niedobrze robi. Um, natomiast, bo to, co mi się pokazało, to było jak larwa.
Dlaczego larwę?
I to larwa stonki. Tak to wyglądało.
Mhm.
I to wypite krwią po prostu. Tak było po prostu półprzeźroczysta jak larwa stonki, opita krwią na cały kręgosłup u człowieka.
Mhm.
<laughs> To... Dlatego larwa. To może też być w środku, czyli nie na zewnątrz gdzieś jakieś ten, tylko w aurze, albo może być w ogóle w środku, w człowieku. To, to pasożyty, a jeszcze tutaj w zasadzie do tych takich zaburzeń, um, um, słowo mi uciekło, dobra, nie, <clears throat> nieważne, może sobie zaraz przypomnę, ale do, do, do tego rodzaju zaburzeń, dysharmonii też należy zaliczyć może nie same byty, byty, czyli duszki, ale też um, klątwy, pieczęcie, mandale, e, śluby, które, wzory energetyczne, e, bo czasami pasożyt wygląda jak figura geometryczna, jak bryła. E, I to jest coś, co podobnie ogranicza nasz potencjał, a to jest coś, co myśmy nabyli w wyniku ślubów, w wyniku przysiąg, o tym też będziemy oddzielnie mówić, zobowiązań, pójścia do klasztoru, różnych takich e, no, przysiąg, które żeśmy na siebie wzięli, albo czarów, które ktoś tam kiedyś na nas narzucił, albo sami na siebie narzuciliśmy. Więc jeszcze jest tak, o, interferencja, coś takiego. Więc jeszcze jest taki rodzaj zaburzeń, interferencji, który tak jakby jest w środku człowieka, albo to są wzory w aurze, ale one oddziałują bardzo podobnie jak pasożyty, czyli ograniczają możliwości ludzkie, więc jeszcze tak od umiejscowienia zależy. Jak jesteśmy z czasem, damy radę jeszcze ten, jedną klasę.
No tak, tak, tak. Zróbmy, zróbmy, zróbmy.
Dobra, no to jeszcze mamy do opisania właśnie ten plus, <laughs> a plus jest duży, bo chodzi mi o istoty, a raczej no istnienia już nie z niskiego astralu, tylko z czegoś, co można nazwać albo wysokim astralem, albo no w ogóle kosmosem, tak? Czyli hierarchię, polityka kosmosu.